Ostatnio w Lidlu udało mi się znaleźć naprawdę bardzo ładnie wyglądającego steka. Fajna marmurkowatość, do tego całkiem wysoki, całkiem sprężysty w dotyku i w dodatku za niecałe dwadzieścia złotych. Producent mówi nam, że jest to polska wołowina, sezonowana dwadzieścia jeden dni. Wyróżniał się bardzo na tle reszty z serii, bo reszta była taka sflaczała, niska i nawet tak wydawała się niezbyt równo pocięta. Więc wziąłem ten jeden kawałek i postanowiłem sprawdzić, co z tego uda się zrobić. Oczywiście solimy i pieprzymy co najmniej dwie godziny przed smażeniem. Mocno rozgrzewamy patelnię i zaczynając od białej strony, obsmażamy po trzydzieści sekund z każdej strony. Może być trochę dłużej, nie trzeba tego robić zegarkiem w ręku. Oczywiście kratka ociekowa, żeby nie popsuć krasta. Kroimy wszystko na mniejsze kawałki i już mogę powiedzieć, że nie cały ten stek będzie się nadawał do jedzenia. Mamy tu stosunkowo duży odpad. Jest to bardzo smaczne, ale dla większości osób będzie to ciężkie do przełknięcia.
Niezły, no jest trochę twardy, ale rostbef ma to do siebie, że on jest twardy. Jadłem kiedyś rostbefy za naprawdę bardzo duże pieniądze, bardzo długo sezonowane od bardzo renomowanych dostawców, to one i tak są trochę twarde. Ja nie jestem ogólnie fanem rostbefu, a ten jest na, na pewno jest bardzo soczysty, to aż czuć, jak się gryzie, że ten sok się aż wylewa, czyli to jest mega na plus. To jest problem z tą jedną częścią, trochę bardziej tłustą, bo ta część bardziej tłusta to jest około pięćdziesiąt procent gramatury całego steka i to powoduje, że on tak naprawdę jest dwa razy droższy, bo jednak połowa tego steka nie jest do zjedzenia, przynajmniej na moje zęby. Ale jest naprawdę dobry. Bardzo polecam. Nie powiem, gdzie go kupiłem, bo inaczej mi będziecie mówić, że to reklama Lidla, a to nie jest reklama Lidla.
Jeśli chcecie jakieś tipy, na przykład jak dobierać mięsa, na co zwracać uwagę, to koniecznie napiszcie w komentarzach, czego dokładnie potrzebujecie, a postaram się nagrać coś, co wam pomoże.